Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Produkty kolekcjonerskie. No takie czasy mamy, taką uzurpację, takie, taki dystrykt, w którym, że tak się wyrażę, trzeba używać takich pojęć, aby nie pokłócić tychżeż tam, którzy, którym się przynajmniej wydaje, że zarządzają. W każdym razie wiemy, że bardzo dużą popularnością ostatnio cieszą się produkty kolekcjonerskie, między innymi takie typu Amanita muscaria. Tutaj oczywiście one są kolekcjonerskie, co nie zmienia faktu, że mikrodawki półgramowe absolutnie są znakomitym rozwiązaniem, ale również, co jest niesamowite, jestem fanem, zdecydowanie jesteśmy fanami zdecydowanie i absolutnie D M S O. I tu mamy takie rozwiązanie, powiedzmy kolekcjonerski oczywiście produkt Amanita i D M S O. Znakomite rozwiązanie, które można i do środka, i zewnętrznie. Absolutnie. Oczywiście zapomniałem, że kolekcjonersko, w związku z tym to, co powiedziałem, jest niewłaściwe w stosunku do dystryktu i uzurpacji. Zatem susz, prawda, D M S O skompilowany w sposób znakomity i kolekcjonersko działają cuda. I tutaj również krople do oczu, kolekcjonersko już może mniej, w każdym razie tutaj mamy składników od groma i ciut ciut, bo tu jest i amanita oczywiście, i świetlik, i wiele różnistych historii, i w finale również osiem procent D M S O, przy czym sam wiem, noszę te patrzałki czasami zupełnie zbędnie, szczególnie kiedy ja osobiście używam D M S O, na paluszek sobie namaczam, tutaj w kąciki oczu wprowadzam i czasami jadę autkiem i organizm mówi: zdejmij chłopie te okulary, po co, ostrość masz bardzo fajną, wyraźną. To już nawykowe czasami ma człowiek jakieś dziwne rzeczy, ale absolutnie tak. I tutaj zdecydowanie ten skład, wzbogacony właśnie tymżeż kolekcjonerskim składnikiem i wieloma innymi, włącznie z D M S O, to wszystko razem te oczka dostaną i będą przeszczęśliwe, radosne. Zatem warto, jakikolwiek masz dylemat, aby zerknąć na to. To jest tak samo jak wsparcie dla na przykład okularów ajurwedyjskich, które nie są kolekcjonerskie, ale które można nosić. To są te taką z czarną, powiedzmy, przesłoną z dziurkami, z dużą ilością dziurek wielkości mniej więcej jednego milimetra, które w sposób znakomity działają, raptem krótkowic i dalekowic patrzy i widzi, i czyta, prawda? Czy też ludzie z jaskrą, wieloma innymi rzeczami i ten kolekcjonerski również w sposób znakomity pomógłby. Zatem pamiętaj, amanity jako kolekcjonerskie rzeczy są dostępne, warto się pochylić nad tematem, poczytać, a już na pewno kiedy idziesz do lasu i widzisz ten czerwony kapeluszek, wiesz co, Absolutnie nie bądź na tyle nierozsądny, aby go kopnąć, bo to jest twój przyjaciel. Zresztą każdy grzyb praktycznie jest twoim przyjacielem. Ty, ty również jesteś siecią, networkiem jesteś swego rodzaju skonstruowanym, w którym również istnieje sieć grzybicza. Kwestią, na ile ona jest przerośnięta i przejęła władzę, czy jest w twojej jakby, w twojej decyzyjności. O, nazwijmy to w ten sposób. Zatem baw się dobrze, do miłego. Kolekcjonerskie rzeczy są fantastyczne, wspaniałe. Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Czyli doktor kreska amanita kropka p l. Do miłego.